Choć teoretycznie nie dysponują armią, bo w Japonii nie ma armii, są za to siły samoobrony. Czyli jednak dysponują armią i to całkiem potężną, bo są piątą potęgą militarną świata, ale jedyną ukrywającą się za zasłoną pacyfizmu. Rosja przy tym wszystkim, co wyrabia na Ukrainie, postanowiła sprowokować Japonię, zbliżając się do jej wysp. Jak wiadomo, Kuryle od czasów II wojny światowej stanowią kość niezgody między obiema narodami. Napaść na Ukrainę spowodowała zerwanie negocjacji dotyczących kilku spornych wysepek. Japonia jest zdania, że Rosja okupuje tereny do niej należące. Okręty rosyjskie i chińskie postanowiły zbliżyć się do wysp, ewidentnie demonstrując pokaz swoich sił, a nie można wykluczyć scenariusza, gdzie na sporne wyspy mogłoby wejść japońskie wojsko. Japońska konstytucja mówi wyraźnie, że nie może wykorzystywać swoich sił do akcji ofensywnych, ale obrona czegoś, co należy do nich, to inna sprawa. Japońska armia jest szalenie nowoczesna. Starcie się z Rosją według przewidywań mogłoby być dotkliwym doświadczeniem dla wojsk rosyjskich. Jakim potencjałem dysponuje zatem Tokio? 3 listopada 1946 roku pod dyktando amerykańskie w konstytucji japońskiej zawarto zapisy, z których jasno wynika, że po siły zbrojne nie może sięgać w celu rozwiązywania sporów międzynarodowych. Chociaż warto przypomnieć, że wojsko japońskie pojawiło się w Iraku. Zatem w myśl tego pacyfistycznego dokumentu siły japońskie to siły samoobrony. Kraj kwitnącej wiśni może się nimi chwalić od 1 lipca 1954 roku i są zdecydowanie formacją o charakterze defensywnym. Piąte miejsce w rankingu 2022 Military Strength Ranking Global Firepower.com to nie tyle efekt liczebności japońskiego wojska, co najsampierw jakość i nowoczesność jego uzbrojenia. Utrzymanie struktur, dozbrajanie i modernizacja kosztują. Stąd pod względem budżetu ich znajduje się w pierwszej dziesiątce na świecie. Formalnoprawnie armii nie ma. Są za to cywile poprzebierani w mundury. I choć pozostają cywilami, to w ich hierarchii pojawiają się stopnie wojskowe. Mimo zapewnień, że to nie jest armia, widać wyraźnie, jak na dłoni, że to armia. Armia jednak pozbawiona broni ofensywnej. W swoim arsenale nie posiadają takich jednostek czy broni, jak chociażby rakiet balistycznych, co nie oznacza, że jest to armia bezbronna. Ich sprzęt jest nietypowy, ale nie należy się łudzić. Ich militarna potęga naszpikowana pacyfistyczną nomenklaturą eksploatuje najnowocześniejsze modele broni, przy których wyposażenie wielu armii świata wydaje się pomyłką. Pacyfistyczny naród zbrojący się po zęby jest wynikiem faktu, że Japonia jest w stanie wojny z Rosją, ponieważ choć nie padają strzały, to Tokio wciąż nie zaakceptowało zajęcia przez Związek Sowiecki w 1945 roku swoich wysp. Formalnie kraj kwitnącej wiśni wciąż jest w stanie wojny. Najpierw ze Związkiem Sowieckim, następnie z Rosją, w razie czego ma się czym bronić. Moskwie nie opłacałoby się zlekceważyć japońskich lotniskowców czy krążowników. Lotniskowiec typu Izumo nazywany jest niszczycielem śmigłowcowym, ale jest lotniskowcem. Tokio ma do dyspozycji 4 okręty tej klasy, 2 typu Izumo i 2 typu Hyuga. Są to jednostki ultranowoczesne i zostały zaprojektowane z myślą o tym, by współpracować ze śmigłowcami. Nowszy i większy typ Izumo dostosowano do eksploatacji samolotów F-35B. Nie zobaczy się tutaj ani katapult, ani ramp. Tak naprawdę jest to mały, ale niezwykle nowoczesny lotniskowiec z napędem klasycznym, mieszczącym do 28 śmigłowców i samolotów. Japońska marynarka ma do dyspozycji także aż 36 niszczycieli rakietowych typu Maja, choć tak naprawdę są to krążowniki. Mają taką wielkość i wyposażenie jak typowy amerykański krążownik. Większość z tego, co mają na stanie, jest nowoczesna. Zostały zwodowane już w XXI wieku, nawet stosunkowo niedawno. Wyposażone są w system kierowania walką Aegis, który umożliwia prowadzenie skutecznej walki z siłami nawodnymi przeciwnika, ale i z siłami podwodnymi. System potrafi stworzyć przeciwlotniczy parasol ochraniający własną flotę i wyspy przed samolotami czy pociskami balistycznymi. Niszczyciele rakietowe typu Maja powstałe w latach 2017-2021 liczą po 170 metrów długości. Wypierają ponad 10 tysięcy ton i obok 96-prowadnicowej uniwersalnej wyrzutni MK-41VLS mają na wyposażeniu po 8 wyrzutni rakiet przeciwokrętowych typu 17. Można rzec, że aspekt wodny Japończycy mają opanowany. Do tego mają także opanowany aspekt powietrzny. Długoletnia współpraca ze Stanami Zjednoczonymi nie poszła na marne. Wspólnie tym sposobem wypracowano japońską modyfikację F-16. Powietrzne siły samoobrony to 200 myśliwców F-15. Coraz większa ilość F-35. Przewidywany jest zakup ponad 150 maszyn, ale najbardziej nietuzinkowym tworem jest samolot Mitsubishi F-2. I choć faktycznie wyglądem do złudzenia przypomina F-16, to pod względem osiągów czy możliwości przewyższa go praktycznie na każdym polu. F-2 to maszyna cięższa, szybsza, osiągająca wyższy pułap, ma też większy zasięg, nowocześniejszy radar czy cechy stealth. Oczywiście jakość wiąże się nierozerwalnie z kosztem. W porównaniu z F-16 Maszyna jest pięciokrotnie droższa. I choć japońskie siły powietrznej samoobrony mogą poszczycić się wieloma już i tak imponującymi maszynami, to należy mieć na względzie, że oprócz tego, że kupili całe mnóstwo F-35, to jeszcze prowadzą osobno pracę nad własnym samolotem wielozadaniowym szóstej generacji. Ich potęga militarna opiera się również na łodziach latających Shinmaiwa US-2. Z powodów czysto geograficznych Tokio rozwinęło technologię produkcji latających łodzi. Jeszcze jeden dowód na to, że nowoczesna flota musi dostosowywać się do uwarunkowań geograficznych. Maszyny Shinmaiwa US-2 zaprojektowano z myślą o ratowaniu i patrolowaniu. Co dość istotne, jest to najdroższa łódź latająca na świecie. Nietuzinkowym rozwiązaniem technicznym jest wmontowanie dodatkowego silnika, który odpowiada za kontrolowanie warstwy granicznej, czyli tej warstwy, gdzie powietrze porusza się wolniej i stawia dodatkowy opór. Shinmaiwa US-2 może unosić się w powietrzu już przy prędkości 90 km na godzinę, czy działać nawet przy dużych falach. Japonia dysponuje także pociskami przeciwokrętowymi typ 12, który widnieje w ich uzbrojeniu od 2015 roku. Jest to pocisk z zaawansowanym systemem kierowania, który obejmuje nawigację satelitarną czy śledzenie rzeźby terenu. Pocisk dostosowano do wyrzutni lądowych, choć jest też jego wersja morska, a w planach jest jeszcze wersja samolotowa. Podstawowy pocisk ma 200 km zasięgu, wersja morska do 400 km, a kolejne, a trwają prace nad egzemplarzami typu stealth, co pokonują odległość do 1400 km i będą mogły atakować cele lądowe. Nie sposób w krótkim materiale przytoczyć wszystkie pominięte bronie jak okręty podwodne, śmigłowce, czołgi, wozy opancerzone czy karabiny, ale można przytoczyć, że japoński rząd w najnowszym budżecie dał rekordową wysokość wydzielonych środków na siły samoobrony. Tokio czuje zagrożenie ze strony bardziej Chin aniżeli Rosji, ale Moskwie niewiele brakuje do osiągnięcia podobnego statusu co Pekin. Tokio 10. rok z rzędu przeznacza jeszcze więcej z budżetu na siły obronne. Przy Polsce wydającej w 2021 roku 58 miliardów złotych, Japonia w 2022 wyda raptem 47 miliardów, ale dolarów, czyli ponad 190 miliardów złotych. Niemal 5% ich budżetu ma uzasadnienie, uwzględniając, że chociażby Japonia będzie chciała bronić sojuszniczego Tajwanu, któremu grozi inwazja chińskiej armii ludowo-wyzwoleńczej.
Albo musi obronić się przed ewentualnym zagrożeniem z powietrza, jeśli Korei Północnej w końcu uda się dopracować i odpalić którąś ze swoich rakiet. Mimo tego, że japońskie siły samoobrony ze swoim pacyfistycznym nastawieniem już i tak przewyższają od groma armii europejskich, to chcą dalej się modernizować. Ponad miliard dolarów wyłożą na kolejne 12 F-35, ponad 2,5 miliarda dolarów na badania i rozwój zarówno autonomicznych pojazdów, jak i zadbanie o cyberbezpieczeństwo. Do tego kilka miliardów wydadzą na rzecz swojego myśliwca szóstej generacji Mitsubishi F-3, który ma wejść do służby planowo dopiero pod koniec lat 30. XXI wieku. W obliczu presji chińskich, północno-koreańskich czy nawet rosyjskich, czy można się dziwić? Dzięki bardzo za obejrzenie, to tyle na ten temat. Prosto z mostu, pozdrawiam!